Wszystko wskazuje na to, że obydwaj chłopcy zginęli na terenie ośrodka. Czy było to wynikiem fali tego takiego znęcania się? Cześć, witam w kolejnym odcinku Kryminalnego Patrolu. Dzisiaj historia, która rozpoczęła się no, wiele lat temu, natomiast ona wciąż jest aktualna. Rewal. No, większość z nas oczywiście Rewal zna, szczególnie ci, którzy jadą nad morze, znana miejscowość turystyczna, wypoczynkowa, no, piękna miejscowość nad polskim morzem. Natomiast tam od wielu, wielu lat, od sześćdziesięciu prawie lat jest młodzieżowy ośrodek wychowawczy. To jest taki ośrodek dla trudnej młodzieży. Oczywiście dzisiaj to zupełnie inny ośrodek, inni ludzie, inna dyrekcja, inni wychowawcy. Natomiast wygląda na to, że ten ośrodek od ponad dwudziestu lat skrywa tajemnicę. To tajemnica nie tylko niewłaściwego, złego wręcz wychowywania młodzieży, ale także wygląda na to tajemnica zbrodni. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. W lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do tego ośrodka w Rewalu trafiło dwóch chłopaków. To jest Andrzej Ziemniak i Łukasz Sas. Łukasz miał wtedy piętnaście lat, Andrzej był o rok młodszy, czyli miał lat czternaście. No, wyjątkowo trudna była sytuacja Łukasza. Ja myślę o tej sytuacji w domu. Jego ojciec był po prostu draniem, człowiekiem, który znęcał się nad rodziną, pijakiem, człowiekiem nieobliczalnym. Więc sytuacja w domu była niezwie-, niezmiernie trudna. Tym bardziej, że ojciec Łukasza molestował jeszcze jego młodszą siostrę. Łukasz, no, ze względu na tę sytuację często uciekał z domu. Oczywiście nie chodził do szkoły, nie uczył się. Wolał pozostać poza domem, bo tam przynajmniej miał spokój i ojciec się nad nim nie znęcał. Uciekał, najpierw trafił do pogotowia opiekuńczego, a później, później już do tego ośrodka dla trudnej młodzieży w Rewalu. Natomiast Andrzej Ziemniak, ten czternastolatek, <laughs> ja bym powiedział, że on w zasadzie był dobrym chłopakiem. Jak się to nawet określa gdzieś tam w materiałach, był grzeczny, jak to mama o nim mówiła. Nie miał takiej trudnej sytuacji. Natomiast no, nie chodził również do szkoły, nie uczył się. Opiekował się swoją młodszą siostrą. Gdzieś tam pojawiła się również kradzież. To w zasadzie drobna kradzież, ale kradzież która miała miejsce w szkole. On coś ukradł przypuszczalnie jakiemuś koledze. Drobna kradzież, ale jednak było to przestępstwo. A z tego względu, że nie chodził do szkoły, nie uczył się, to także trafił do tego ośrodka w Rewalu. Więc mniej więcej chłopaki w tym samym czasie pojawili się w ośrodku w odstępach zaledwie kilku tygodni i byli w ośrodku nowi. Jako nowi to były niestety takie czasy, pewnie niestety i w dalszym ciągu są, byli poddawani tak zwanej fali. No, fala to nie tylko coś, co związane jest z wojskiem, ale także z tego typu ośrodkami. Byli nowi, więc no, siłą rzeczy musieli się ze sobą w jakiś sposób poznać, być może zaprzyjaźnić, tak to przynajmniej wyglądało, dlatego że w tej niedoli takiej, tych pierwszych kontaktów z tymi, którzy już byli w ośrodku dłuższy czas, no w jakiś sposób psychicznie przynajmniej się wspomagali. Fala w takim ośrodku najczęściej oczywiście polega na takim znęcaniu się psychicznym, fizycznym. To jest poniżanie, to jest szydzenie, ale to jest także zmuszanie chociażby do jedzenia ekstrementów czy picia moczu. Słynny rowerek dla takich, dla tych, którzy nie wiedzą, na czym to polega. Otóż człowiek śpi, w palce do nóg wkłada mu się gazetę, a potem tę gazetę się podpala. No oczywiście ten człowiek budzi się przerażony, widzi, że coś się pali, próbuje ugasić ogień i wtedy rusza nogami tak, jakby pedałował na rowerze. Stąd właśnie ta nazwa rowerek. Ale powiedziałbym, to są jeszcze sytuacje takie, które no, nie powodują zagrożenia dla życia. Natomiast w czasie fali bardzo często człowiek walczy także o życie. W momencie, kiedy broni się, kiedy próbuje w jakiś sposób walczyć z tymi, którzy go napadają, z tymi agresorami, no wtedy ta eskalacja znęcania może nabrać takich rozmiarów, że ten człowiek rzeczywiście jest na progu życia i śmierci. Bywały sytuacje, że tej fali po prostu nie wytrzymuje, że po prostu ginie albo w wyniku tej fali popełnia samobójstwo. Możemy się domyślać, że chłopcy mogli być takiej fali poddani i wszystko na to wskazuje.
Wygląda na to, że obydwaj chłopcy nie chcą być w tym ośrodku, że mają tam ciężkie życie. Andrzej tuż przed świętami wielkanocnymi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pisze taki długi list do swojej mamy, do pani Wiesławy. Prosi ją w tym liście, żeby go po prostu zabrała na święta do domu. Mama na pewno czuje, że dzieje się coś złego, więc wystarała się o taki nakaz wydania sądu do spraw rodzinnych i nieletnich i sąd zezwolił jej na to, żeby mogła go zabrać z ośrodka właśnie na święta. I rzeczywiście tak się dzieje. Mama ma taki zamiar, przygotowuje się do tego, dzwoni do ośrodka parę dni przed świętami, rozmawia z jakąś panią, przypuszczalnie w sekretariacie, a ta pani mówi, że no niestety syn nie może wyjechać na święta do domu, bo ma karę. No i ta kara nie pozwala mu na to, żeby właśnie mógł opuścić ośrodek. No, mama przyjęła to do wiadomości, ale jednocześnie no, chciała przyjechać do ośrodka. Zadzwoniła już w pierwszy dzień świąt i mówi, że chce porozmawiać z synem telefonicznie. Bo przyjechać po prostu nie mogła, nie mogła się z nim zobaczyć, ale mogła porozmawiać telefonicznie. I wtedy pani w sekretariacie mówi, że syna w ośrodku nie ma, że uciekł z ośrodka i uciekł w Wielką Sobotę. No, zdziwiła się, no ale jak powiedziałem, to wszystko, co jej mówiono, przyjmowała do wiadomości i no, czekała na to, że syn, skoro uciekł z ośrodka, jak przypuszczała, z pewnością, z tęsknoty, ale wróci do domu. Druga z matek, czyli mama Łukasza, nawet nie wiedziała, że syna w ośrodku nie ma. No, zajęta tym, co działo się w domu. Pamiętacie, ojciec, tyran, pijak, molestujący młodszą siostrę, no, miała o czym myśleć, więc wygląda na to, że o Łukaszu nie bardzo myślała. Dwa miesiące później dostała takie pismo z ośrodka, z którego wynikało, że chłopak został skreślony z listy tego ośrodka i tak naprawdę już formalnie Mama Łukasza zgłosiła jego zaginięcie dziewięć miesięcy później, ale po telefonie mamy Andrzeja, pani Wiesławy, rozpoczęły się poszukiwania i wygląda na to, że gdyby nie właśnie mama Andrzeja, to ta historia być może na zawsze byłaby owiana tajemnicą i na dobrą sprawę nigdy byśmy się o niej nie dowiedzieli. Yy, Rozpoczęły się poszukiwania i tutaj no, pojawiła się już pierwsza nieścisłość. Jak pamiętacie, pani, która odebrała telefon, powiedziała, że Andrzej uciekł Wielką Sobotę, ale Wielka Sobota była w tym roku trzeciego kwietnia, a wszystko wskazywało na to, że obydwaj chłopcy, i Andrzej, i Łukasz, uciekli kilka dni wcześniej, a więc trzydziestego pierwszego marca. Czy pani o tym nie wiedziała po kilku dniach? Czy była to pomyłka, czy świadome zatajenie daty, kiedy chłopcy rzeczywiście z ośrodka zniknęli? Ale to dosyć poważna nieścisłość wskazująca na to, że albo ktoś coś ukrywał, albo też był taki bałagan, że nikt nie sprawdzał, czy wychowankowie są w ośrodku, czy też ich nie ma. Trudno w tej chwili oczywiście powiedzieć. Niemniej jednak pojawiły się no, pierwsze wersje. Nazwijmy to, policja w jakiś sposób starała się wtedy ustalić, co z chłopakami się stało i pojawiły się pierwsze wersje. Oczywiście ta pierwsza podstawowa wersja była taka, że chłopcy uciekli po to, żeby wrócić do domu. Szczególnie Andrzej, który mamę kochał. Mama no, w stu procentach była przekonana, że skoro uciekł, na pewno pojawi się niebawem w domu. Pojawiło się mnóstwo wersji, niemniej każda z nich zmierzała do jednego, że chłopcy właśnie tego dnia, trzydziestego pierwszego marca, uciekli z ośrodka. Pojawiła się taka wersja, że obydwaj zaplanowali ucieczkę i uciekli do Szwecji. A to prawdopodobnie na kanwie prawdziwej historii dwóch braci, którzy schowali się pod ym, ciężarówką, pod tirem i w ten sposób rzeczywiście <laughs> udało im się uciec do Szwecji. To była historia bardzo znana. Historia, na podstawie której nakręcono później film. Niektórzy może z Was słyszeli, trzysta mil do nieba.
To był taki, jest taki tytuł tego filmu. Historia sama w sobie, już tak na marginesie, też bardzo ciekawa. Dwóch braci uciekło do Szwecji po latach. Jeden z nich wrócił do Polski, drugi został właśnie w Szwecji, wrócił tutaj do Polski, bo <laughs> tak za Polską tęsknił, a nawet ożenił się ze znaną polską aktorką. Ale to już zupełnie inna historia. Niemniej wtedy również ta wersja no, była prawdopodobna, była prawdopodobna, ale nie sprawdzalna. To tak, jakby ktoś podrzucał tego rodzaju wersję po to, żeby no, ludzie myśleli, że rzeczywiście nic złego obydwu chłopcom się nie stało. Sprawdzano później, kilka lat później, to już w momencie, kiedy byli obydwaj pełnoletni, policja sprawdzała, czy gdzieś nie wyrobili sobie jakichś dokumentów, czy nie starali się chociażby o dowód osobisty, czy płacą podatki, czy gdzieś byli zarejestrowani. No ale nie, ich nazwiska nigdzie się w żadnej kartotece, w żadnej bazie danych nie pojawiły. Tuż po ucieczce były również i takie wersje, że chłopcy próbowali się przedrzeć przez bagna. Tam w okolicy rzeczywiście są takie bagna, że w tych bagnach być może utonęli. Wersje no, niesprawdzalne, wersje możliwe jak każda inna. I tak to wszystko trwało. Pani Wiesława, mama Andrzeja, nie dawała za wygraną. Poszła nawet do jasnowidzów. No i tutaj ci powiedzieli, że chłopcy nigdy z ośrodka nie wyszli, że wszystko na to wskazuje, że nie żyją, a ich ciała mogą być gdzieś schowane, zakopane, ukryte na terenie właśnie tego ośrodka. No, zaczęto również i badać tę sytuację, ale bardziej na zasadzie Stowarzyszenia Przystań Nadzieja. Jest takie stowarzyszenie, które bardzo mocno pomagało w tej sprawie, w dalszym ciągu pomaga. Ci ludzie się bardzo zaangażowali i oni też wzięli w którymś momencie na siebie ciężar sprawdzenia tego terenu. To były kiedyś tereny poniemieckie, tam mieszkali Niemcy, gospodarze. Oni mieli również studnie, mieli także różnego rodzaju piwniczki, w których ukrywano warzywa. Więc no, to był taki teren, gdzie oczywiście i takie studnie, i takie piwniczki czy wnęki mogły być. Tutaj starano się dotrzeć do starych map, które pokazywałyby właśnie tego rodzaju miejsca.
Pierwsze poszukiwania rozpoczęły się jeszcze kilka lat temu. Przeszukano ten teren i wtedy znaleziono kości. Zbadano te kości, ale okazało się, że są to kości zwierzęce, przypuszczalnie kości świń. I wtedy jakby był to pierwszy etap tych poszukiwań, które w zasadzie nic nie dały, ale w dalszym ciągu nie dano za wygraną i zaplanowano kolejne poszukiwania, które rozpoczęły się już raczej niedawno, to już był rok dwa tysiące dwudziesty. Te kolejne poszukiwania zaplanowano na maj dwa tysiące dwudziestego roku. Oczywiście Stowarzyszenie Przystań Nadzieja brało udział w tych poszukiwaniach. Tym razem używano także koparki, wcześniej georadaru. Rozpoczęły się poszukiwania. W ich trakcie natrafiono na starą studnię i wykopano między innymi sweter. Sweter granatowy z takimi obwódkami biało-czerwonymi przy mankietach, przy pasie, również przy kołnierzu. Mama Andrzeja pokazała zdjęcie. Na tym zdjęciu, to takie rodzinne zdjęcie, na tym zdjęciu Andrzej stoi dokładnie w takim swetrze. Taki swetr miał, kiedy był w ośrodku. Czy to jest ten sweter? Hm, trudno powiedzieć. To jest taki sam sweter, który został znaleziony właśnie w tej studni. Niedaleko swetra znaleziono także fragmenty pidżamy i dwadzieścia jeden fragmentów kości. Te wszystkie kości zostały przekazane do prokuratury, później do Zakładu Medycyny Sądowej. Nie mamy wyników badań tych kości, no, pomimo tego, że od tego czasu upłynęło ponad, no, to już w tej chwili ponad trzy lata, ale wygląda na to, że to może być ubranie właśnie Andrzeja. Inna sprawa, że ani jedna mama, ani druga żadnych rzeczy takich osobistych ich dzieci nie dostały, a przecież musieli zostawić coś w ośrodku, musieli zostawić książki, zeszyty, być może ubrania. Nigdy tego nie dostały. Te badania jeszcze się nie zakończyły. Może się zakończyły, a może prokuratura zachowuje to w tajemnicy. Faktem jest, że wszystko rzeczywiście na to wskazuje, że ośrodek ma tajemnicę, że to jest bardzo demoniczna, więc przerażająca historia, która czeka na swoje wyjaśnienie. Czy znalezione kości będą takim przełomem w tym śledztwie? Zobaczymy. Przypuszczalnie prokuratura także przesłuchuje dawne kierownictwo tego ośrodka, dawnych wychowawców, młodzież, która wtedy była, dzisiaj to dorośli ludzie. Jeżeli milczą, dlaczego? Czy skrywają jakieś tajemnice? Czy o śmierci Andrzeja i Łukasza mogli wiedzieć? No wszystko na to wskazuje. Wszystko wskazuje na to, że obydwaj chłopcy zginęli na terenie ośrodka. Czy było to wynikiem fali tego takiego znęcania się? Czy też może były to inne powody? Dużo mówiło się także, i to w materiałach tego śledztwa jest, mówiło się o takiej seks turystyce, o tym, że pod ośrodek podjeżdżały różne samochody, że ludzie, którzy tam przyjeżdżali, wykorzystywali seksualnie wychowanków tego ośrodka, że dawali drobne upominki, dawali pieniądze w zamian za to, że mogli ich wykorzystywać, że o tym, no, na dobrą sprawę wszyscy wiedzieli, a na pewno wiedzieli niektórzy wychowawcy, czy wiedzieli wychowankowie, którzy w tym uczestniczyli. Andrzej i Łukasz byli nowi. Czy mogli być zmuszani do tego rodzaju praktyk, albo widzieli coś, czego widzieć nie powinni? No, nie jest wykluczone. Byli tam nowi, dopiero się pojawili, mogli pewnych rzeczy nie akceptować. Mogli widzieć także coś, czego widzieć nie powinni. To są wciąż te tajemnice, które są do wyjaśnienia i śledztwo, które według mnie no, nie powinno zostać zakończone, bo póki jest nadzieja na wyjaśnienie tej sprawy, a wszystko na to wskazuje, że jest, tak długo trzeba w tej sprawie szukać i drążyć, no i dowiedzieć się, gdzie tak naprawdę ci chłopcy mm, mogli się wtedy znaleźć. Dzisiaj po dwudziestu czterech latach nikt chyba już nie ma nadziei, nie przypuszcza, że chłopcy żyją, że gdzieś stworzyli sobie nowe życie. Jesteśmy chyba wszyscy przekonani co do tego, że właśnie obydwaj nie żyją, że nigdy nie opuścili tego ośrodka, że wciąż to miejsce skrywa mroczną tajemnicę ich śmierci.
Czy się wyjaśni? Miejmy nadzieję, że kiedyś tak. Na dzisiaj to tyle. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek, no i oczywiście tradycyjnie trzymajcie się.